Największe kłamstwo, jakie wmówił nam świat, to, że samotność oznacza brak miłości. A prawda jest taka, że to właśnie w niej zaczyna się najważniejsza miłość. Miłość do siebie. Samotność. To słowo, które w wielu z nas budzi ból, niepokój i wspomnienia chwil, gdy czuliśmy się odrzuceni. Być może pamiętasz, jak w dzieciństwie bawiłeś się sam na placu zabaw, podczas gdy inne dzieci tworzyły grupę, a ty czułeś, że nie pasujesz. W tamtym momencie samotność wydawała się karą, dowodem na to, że coś z tobą jest nie tak. Ten obraz, ta emocja zostaje w nas na lata. W dorosłości powraca, gdy wchodzimy do pustego mieszkania, gdy nikt nie pisze wiadomości, gdy telefon milczy. Ale prawda jest taka, że samotność nigdy nie była dowodem na naszą bezwartościowość. Samotność to lustro. Lustro, w którym odbija się wszystko, czego jeszcze nie umiemy w sobie przyjąć. Carl Gustav Jung powtarzał, że człowiek nie staje się pełny przez to, co ma, lecz przez to, co jest w stanie zintegrować. I właśnie w samotności pojawia się nasz cień. Wszystkie te uczucia, które odpychamy. Wstyd, zazdrość, poczucie bycia niewystarczającym. Kiedy uciekamy przed samotnością, uciekamy tak naprawdę przed własnym cieniem. Dlatego tak bardzo boli, dlatego wydaje się nie do zniesienia. A jednak tylko wtedy, gdy zostajemy sami, możemy naprawdę usłyszeć swój wewnętrzny głos. Czy pamiętasz noc, gdy jako dziecko nie mogłeś zasnąć, bo ciemność zdawała się pełna duchów i potworów? Biegłeś wtedy do rodziców, szukając bezpieczeństwa. Ale w pokoju nie było niczego poza twoim lękiem. Tak samo jest w dorosłości. Samotność jest jak ciemny pokój duszy. Jeśli odważysz się zapalić światło świadomości, zobaczysz, że potworów tam nie ma. Są tylko zapomniane części ciebie, te, które wołają o uwagę. Jung mówił, dopóki nie uświadomisz sobie swojego cienia, będzie on kierował twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Samotność jest szansą, by spotkać się z tym cieniem. To nie kara, to zaproszenie. Jeśli potrafisz usiąść sam ze sobą w ciszy i nie uciec, wtedy naprawdę zaczynasz żyć. Zauważ, jak bardzo boimy się ciszy. Wracamy do domu, od razu włączamy telewizor, sięgamy po telefon, puszczamy muzykę, cokolwiek, byleby nie zostać sam na sam ze sobą. A cisza jest najwierniejszym przyjacielem. To w niej dusza wreszcie może powiedzieć ci, czego naprawdę potrzebujesz. Jeśli potrafisz wysiedzieć w samotności, odkrywasz, że nie jesteś pusty.
Że w środku czeka na ciebie cały świat emocji, myśli, marzeń i tęsknot. Pomyśl o dziecku, które uczy się chodzić. Rodzice mogą je trzymać za rękę tylko przez chwilę. W końcu muszą puścić. I wtedy dziecko stawia swój pierwszy krok w samotności. Upada, podnosi się, znów próbuje. To trudne, ale tylko dzięki temu uczy się chodzić. Tak samo ty. Jeśli ciągle trzymasz się innych ludzi, jeśli nie pozwalasz sobie być sam, nigdy nie nauczysz się naprawdę chodzić po swoim życiu. Samotność nie oznacza, że nikt cię nie kocha. Samotność oznacza, że wszechświat daje ci chwilę, byś wreszcie spotkał samego siebie. To najcenniejszy prezent, choć na początku wydaje się przekleństwem. Jeśli w tym momencie czujesz, że to o tobie, że całe życie uciekałeś przed ciszą i samotnością, zostaw lajka. To znak, że ta rozmowa jest ci potrzebna. Ale idźmy głębiej. Samotność to nie tylko brak ludzi wokół. To także przestrzeń, w której zaczyna działać prawo rezonansu. Jung mówił, że spotykamy tylko tych ludzi, którzy odzwierciedlają nasz stan wewnętrzny. Jeśli w tobie jest lęk przed byciem samym, przyciągniesz relacje zbudowane na tym samym lęku. Jeśli w tobie jest spokój i akceptacja siebie, przyciągniesz ludzi, którzy też są wolni i pełni. Pomyśl, jak to działa w praktyce. Jeśli boisz się, że ktoś cię zostawi, będziesz desperacko trzymać się relacji, odpowiadać od razu na każdą wiadomość, rezygnować ze swoich granic, byleby tylko nie być samemu. Ale taka energia nie przyciąga miłości, tylko uzależnienie. Natomiast jeśli jesteś w zgodzie ze sobą, jeśli twój świat wewnętrzny jest pełen, nie będziesz potrzebować drugiej osoby do potwierdzania własnej wartości. I właśnie wtedy pojawia się prawdziwa miłość, bo ona rodzi się z wolności, a nie z lęku. Czy zdarzyło ci się spotkać kogoś, kto wszedł do pokoju i od razu przyciągnął uwagę, choć nic nie mówił? To była osoba, która odnalazła spokój w sobie. Ona nie bała się samotności, bo już wcześniej zaprzyjaźniła się ze sobą. Takie osoby są magnetyczne. To nie kwestia wyglądu ani statusu. To energia, która płynie z wnętrza. Samotność to także nauka słuchania siebie. Gdy jesteśmy w relacjach, często gubimy swój głos, dostosowujemy się do innych. Ale kiedy zostajesz sam, możesz zapytać siebie, czego naprawdę chcę? Co jest moje, a co tylko przejęte od innych?
To jak powrót do domu po długiej podróży. Dom może być pusty, ale to twój dom. I dopiero gdy zadbasz o niego, gdy posprzątasz i rozświetlisz wnętrze, możesz zaprosić do niego gości. Jeśli czujesz, że samotność jest dla ciebie trudnym tematem, że nieraz bolało cię to, że inni cię odrzucili, zostaw teraz lajka. To sygnał, że razem uczymy się patrzeć na samotność inaczej. Samotność uczy nas także cierpliwości wobec siebie. Zauważ, że kiedy jesteśmy dziećmi, potrafimy godzinami bawić się sami, tworzyć całe światy w wyobraźni. Wystarczyło kilka klocków, kawałek papieru, pluszowy miś i nagle rodziła się opowieść. Tam nie było strachu, że jesteśmy sami. Tam była kreatywność i radość. A potem, w miarę dorastania, świat zaczyna nas uczyć, że samotność to coś złego, że trzeba zawsze być z kimś, bo inaczej jesteśmy dziwni, odrzuceni, niewystarczający. I tak tracimy tę dziecięcą zdolność cieszenia się własnym towarzystwem. Ale ona wciąż w nas jest. Samotność w dorosłym życiu jest powrotem do tej zdolności. To zaproszenie, by odkryć w sobie przestrzeń, w której naprawdę możesz być sobą. Pomyśl o sytuacji, kiedy czujesz się najbardziej sobą. Może to moment, gdy idziesz sam na spacer i nagle czujesz, że drzewa, wiatr, ptaki, wszystko współgra z tobą. Może to chwila, kiedy wieczorem siedzisz z książką, a cisza staje się twoim przyjacielem. W takich momentach samotność przestaje być brakiem, a staje się pełnią. To wtedy zaczynasz rozumieć, że nie jesteś sam, bo zawsze jesteś ze sobą. Carl Jung mówił o procesie indywiduacji, drodze, którą każdy z nas musi przejść, by stać się sobą w pełni. I samotność jest jednym z jej etapów. Bez niej nie usłyszymy swojego wewnętrznego głosu, bo zawsze będzie go zagłuszać hałas świata. Indywiduacja oznacza integrację wszystkich części naszej osobowości, tego, co świadome i tego, co nieświadome, tego, co świat uznaje za dobre i tego, co ukrywamy w cieniu. A samotność daje ci szansę, by to wszystko zobaczyć. Czy pamiętasz, jak w szkole czasem czułeś się inny niż reszta? Może nie lubiłeś tego, co inni kochali, może miałeś inne zainteresowania. I żeby nie zostać samym, zaczynałeś udawać, przyjmować maski, wchodzić w rolę.
Jung nazywał to personą, maską, którą zakładamy, by być akceptowani przez innych. Ale kiedy zostajesz sam, maski spadają. Samotność nie daje ci ucieczki. Ona mówi, teraz jesteś tylko ty. I to może być przerażające, ale też wyzwalające, bo wreszcie możesz odkryć, kim jesteś bez ról, bez oczekiwań, bez masek. To dlatego samotność jest tak ważna. To nie jest brak drugiego człowieka. To jest obecność twojej własnej duszy. Jeśli potrafisz ją przyjąć, nigdy już nie będziesz się bał, że zostaniesz sam. Bo będziesz wiedział, że w tobie jest dom. Ale zrozumienie tego wymaga odwagi, bo najpierw trzeba spotkać się z tym, co trudne. Kiedy wchodzisz w samotność, spotykasz swoje lęki, wspomnienia, które bolały, emocje, które tłumiłeś latami. To trochę jak wejście na strych swojego domu. Na początku jest ciemno, pełno kurzu i starych pudeł, których boisz się otworzyć. Ale gdy zapalasz światło, okazuje się, że w tych pudłach są kawałki twojej historii. Może bolesne, ale twoje. I dopiero wtedy, gdy je otworzysz i uporządkujesz, twój dom staje się naprawdę twój. Jeśli czujesz, że ten obraz strychu dotyczy ciebie, jeśli masz takie pudełka w swojej duszy, których boisz się otworzyć, zostaw lajka. To znak, że zaczynasz odczuwać odwagę, by zmierzyć się ze swoim cieniem. Jung pisał, że cień to nie tylko to, co w nas złe, to także to, co dobre, ale nigdy nie zostało rozwinięte. Może w dzieciństwie kochałeś rysować, ale ktoś powiedział ci, że nie masz talentu i odłożyłeś kredki. Może marzyłeś o tańcu, ale wstydziłeś się, co pomyślą inni. Te wszystkie rzeczy lądują w cieniu. I w samotności cień zaczyna się odzywać. Nagle pojawia się tęsknota, poczucie, że coś w tobie zostało niewyrażone. Samotność daje ci przestrzeń, by to odzyskać. To dlatego wielu ludzi odkrywa swoje pasje dopiero wtedy, gdy są sami. To wtedy zaczynają pisać, malować, podróżować. Bo w ciszy zaczynają słyszeć swój prawdziwy głos i nagle okazuje się, że samotność nie była pustką, tylko drzwiami do tego, kim naprawdę są. Ale chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Samotność nie jest celem. Samotność jest drogą. To etap, który uczy cię kochać siebie, byś później mógł naprawdę kochać innych.
Jeśli nie potrafisz być sam ze sobą, zawsze będziesz szukał w innych tego, co masz w środku. I zawsze będziesz zawiedziony, bo nikt nie jest w stanie wypełnić twojej wewnętrznej pustki. Tylko ty możesz to zrobić. I właśnie dlatego warto uczyć się samotności. Nie jako kary, ale jako praktyki. Usiądź czasem sam ze sobą. Zamiast szukać kolejnej rozrywki, zapytaj siebie, czego naprawdę teraz potrzebuję? Zamiast uciekać, pozwól sobie czuć. Może pojawi się smutek, może złość, może lęk. Ale to są twoje emocje. One nie przyszły, by cię zniszczyć. Przyszły, by ci coś pokazać. Jeśli teraz czujesz, że ta prawda dotyczy ciebie, że nieraz próbowałeś zagłuszyć swoje emocje zamiast ich słuchać, zasubskrybuj ten kanał, bo tutaj uczymy się razem, jak zrozumieć siebie, jak patrzeć na samotność nie jak na wroga, ale jak na przewodnika. A jeśli już teraz czujesz, że to dla ciebie ważne, zostaw też lajka. Dzięki temu wiem, że ten temat naprawdę rezonuje z twoją duszą. Samotność ma jeszcze jeden niezwykły wymiar. Uczy nas prawdy o naszych relacjach. Jung mówił, że to, co nieuświadomione w nas, projektujemy na innych. Pomyśl o tym przez chwilę. Jeśli w dzieciństwie czułeś, że nie zasługujesz na uwagę, to w dorosłym życiu będziesz szukać jej obsesyjnie u innych. Jeśli miałeś poczucie odrzucenia, to nawet w najlepszej relacji będziesz bał się, że ktoś cię zostawi. I to właśnie samotność obnaża te projekcje, bo gdy nikogo nie ma obok, przestajesz mieć na kogo przerzucić swoje lęki. Zostajesz tylko ty i twoja wewnętrzna historia. Pamiętam obraz dziecka, które wraca ze szkoły i pokazuje mamie rysunek. Mama jest zmęczona i rzuca tylko krótkie ładny. Dla dziecka to jak cisza, jak brak uznania. I wtedy rodzi się w nim przekonanie: muszę bardziej się starać, inaczej nikt mnie nie pokocha. Takie rany nosimy w sobie latami. A samotność sprawia, że te rany zaczynają mówić. Nie po to, by cię zranić na nowo, ale byś je wreszcie zauważył i uleczył. Dlatego tak ważne jest, by zamiast uciekać, nauczyć się słuchać. Samotność to twoja terapia, jeśli dasz jej szansę. To moment, gdy możesz powiedzieć sobie to, czego nikt nigdy ci nie powiedział. Jestem z tobą. Jesteś wystarczający. Kocham cię takim, jakim jesteś. To zdanie może brzmieć banalnie, ale spróbuj je wypowiedzieć do siebie w ciszy. Spróbuj stanąć przed lustrem i spojrzeć sobie w oczy. Zobaczysz, że w środku czeka na ciebie dziecko, które od lat czekało, by ktoś wreszcie je przytulił.
Jung pisał, że każdy człowiek nosi w sobie archetyp dziecka, tę niewinną, wrażliwą część nas, która pragnie być kochana bezwarunkowo. Samotność to właśnie przestrzeń, w której to wewnętrzne dziecko zaczyna mówić. A twoim zadaniem nie jest go uciszyć, ale usłyszeć. Kiedy to zrobisz, poczujesz coś niezwykłego, że nie potrzebujesz już desperacko miłości z zewnątrz, bo odnalazłeś ją w sobie. Pomyśl, ile razy w życiu trzymałeś się relacji, które cię raniły, tylko dlatego, że bałeś się samotności. Ile razy zgadzałeś się na mniej, niż zasługujesz, bo wydawało ci się, że lepiej mieć cokolwiek, niż być samemu. To właśnie lęk przed samotnością trzyma nas w miejscach, które niszczą naszą duszę. A przecież prawda jest odwrotna. Dopiero gdy odważysz się być sam, zobaczysz, że masz wybór. Że możesz odejść od tego, co cię niszczy i otworzyć się na coś, co cię buduje. Jeśli czujesz, że miałeś w życiu takie chwile, zostaw lajka. To nie tylko gest, to potwierdzenie, że wiesz, jak trudne jest to doświadczenie i że jesteś gotów spojrzeć na nie inaczej. Samotność uczy też wolności. Kiedy potrafisz być sam, nie musisz się kurczowo trzymać nikogo. Możesz kochać naprawdę, bo miłość nie będzie już więzią wynikającą z lęku, lecz wyborem. To ogromna różnica. Miłość z lęku mówi: zostań ze mną, bo nie poradzę sobie sam. Miłość z wolności mówi: chcę być z tobą, bo razem jest piękniej, ale wiem, że bez ciebie też jestem całością. To jest dojrzała miłość, a dojrzewa się do niej właśnie w samotności. Znasz to uczucie, kiedy po trudnym rozstaniu wydaje ci się, że świat się kończy? Że już nigdy nie będziesz szczęśliwy? A potem mijają dni, tygodnie, miesiące i nagle odkrywasz, że znowu potrafisz się śmiać, że wciąż masz marzenia, że życie toczy się dalej. To właśnie moc samotności. Ona uczy, że twoje szczęście nie zależy od nikogo innego. Ono jest w tobie. Carl Jung pisał o synchroniczności, że nic nie dzieje się przypadkiem, a każdy człowiek, którego spotykasz, jest lustrem twojego wnętrza. Zastanów się, ilu ludzi pojawiło się w twoim życiu tylko po to, by pokazać ci coś o tobie. Może ktoś, kto cię zranił, nauczył cię stawiać granice. Może ktoś, kto cię opuścił, pokazał ci, że w środku masz siłę, której nie znałeś. Te spotkania nie były przypadkowe. Ale samotność to moment, w którym uczysz się interpretować te lekcje.
Bo dopiero w ciszy widzisz, co naprawdę miało znaczenie. Jeśli teraz przypomniała ci się taka osoba, ktoś, kto był w twoim życiu nauczycielem poprzez ból, zostaw lajka. To znak, że rozumiesz, jak samotność może pomóc nam odczytać ukryty sens spotkań. I chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Samotność nie jest stanem, którego trzeba się wstydzić. To nie piętno, które oznacza, że coś z tobą jest nie tak. To etap dojrzewania twojej duszy. Gdybyś wiedział, ile piękna rodzi się w ludziach właśnie w samotności. Wielcy artyści, myśliciele, twórcy, oni wszyscy czerpali z ciszy. Bo to w ciszy rodzi się prawda. Dlatego nie bój się, gdy życie zostawia cię samego. To nie kara, to zaproszenie. Zaproszenie do tego, byś wreszcie usłyszał siebie. Samotność jest jak nauczyciel, który pojawia się w twoim życiu wtedy, kiedy jesteś gotów, by zrobić krok dalej. Na początku wydaje się surowy, nieprzyjemny, czasem nawet okrutny. Ale jeśli potrafisz wytrwać przy nim, zaczynasz rozumieć, że on pokazuje ci prawdy, których nikt inny nie miał odwagi ci pokazać. To właśnie w samotności odkrywasz swoje prawdziwe potrzeby. Nie te, które podpowiada ci społeczeństwo, reklamy czy oczekiwania bliskich, ale te, które płyną z głębi twojej duszy. Pomyśl, jak często robisz coś tylko dlatego, że inni tego chcą. Idziesz na spotkanie, choć wcale nie masz na nie ochoty. Zgadzasz się na dodatkowe obowiązki, choć jesteś zmęczony. Uśmiechasz się, choć w środku czujesz smutek. A potem, kiedy zostajesz sam, nagle czujesz ulgę. Bo w samotności możesz wreszcie zrzucić maski. Nie musisz niczego udawać. Możesz być autentyczny. To właśnie w takich chwilach zaczynasz rozumieć, że twoja prawdziwa siła nie polega na tym, by być zawsze dla innych, ale by być najpierw dla siebie. Jung mówił, że najtrudniejszym zadaniem człowieka jest akceptacja samego siebie w całości. A samotność jest idealnym miejscem, by tego się uczyć. Bo kiedy jesteś sam, nikt nie ocenia cię z zewnątrz. Zostajesz tylko ty i twoje wewnętrzne lustro. I wtedy pojawia się pytanie, czy potrafisz spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć: jestem wystarczający taki, jaki jestem? Pamiętasz, jak w dzieciństwie rysowałeś coś z dumą i pokazywałeś dorosłym? I czasem słyszałeś, to nieładne, trzeba inaczej. Wtedy rodziło się w tobie poczucie, że nie jesteś wystarczający. Te rany przenosimy w dorosłość i właśnie dlatego tak trudno nam być samymi.
Bo kiedy zostajemy sami, te głosy z przeszłości zaczynają brzmieć głośniej. Nie jesteś dość dobry, nikt cię nie pokocha, sam sobie nie poradzisz. Ale w samotności masz szansę po raz pierwszy odpowiedzieć im inaczej. Powiedzieć, to była tylko opinia, a ja jestem całością. Mam w sobie zarówno światło, jak i cień. I to jest w porządku. Jeśli czujesz, że to zdanie trafia do ciebie, zostaw lajka. To znak, że wchodzisz w proces uzdrawiania swojego wewnętrznego dziecka. Samotność to także czas, w którym możesz odkrywać swoje pasje. Ile razy odkładałeś coś, co naprawdę cię cieszyło, bo nie było na to miejsca w codziennym biegu? Malowanie, pisanie, granie na instrumencie, taniec? W relacjach i obowiązkach łatwo o tym zapomnieć, ale samotność daje ci przestrzeń, by wrócić do tych rzeczy. To nie przypadek, że wielu artystów tworzyło swoje największe dzieła w chwilach odosobnienia, bo tylko wtedy mogli naprawdę słuchać siebie. Wyobraź sobie, że samotność to ogród. Na początku wydaje się pusty, zaniedbany, pełen chwastów, ale jeśli zaczniesz w nim pracować, podlewać, sadzić nowe rośliny, nagle odkryjesz, że to miejsce pełne życia. Tak samo jest z tobą. Jeśli potraktujesz samotność jako szansę, zamiast jako karę, odkryjesz w sobie bogactwo, którego wcześniej nie widziałeś. I chcę ci powiedzieć coś jeszcze. Samotność nie oznacza, że musisz izolować się od ludzi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, byś najpierw nauczył się być ze sobą, a dopiero potem z innymi. Wtedy twoje relacje będą inne. Nie będziesz w nich z lęku, lecz z wyboru. Nie będziesz się bał, że ktoś odejdzie, bo będziesz wiedział, że nawet jeśli tak się stanie, nadal masz siebie. Carl Jung pisał o archetypach, które żyją w naszej nieświadomości. Jednym z nich jest pustelnik, symbol mądrości, poszukiwania prawdy, wędrówki w głąb siebie. Pustelnik nie jest samotny, bo został odrzucony. On sam wybiera samotność, by znaleźć sens. W każdym z nas jest taki pustelnik. I kiedy życie stawia cię w sytuacji samotności, to znak, że twój pustelnik woła: chodź, odkryj prawdę o sobie. Czy czujesz, że w tobie też jest ta część, która pragnie ciszy, głębi, spotkania z samym sobą?
Jeśli tak, zasubskrybuj kanał, bo tu razem będziemy odkrywać tę drogę, uczyć się patrzeć na samotność jak na dar, a nie przekleństwo. A jeśli już teraz czujesz, że to ważne, zostaw też lajka. Dzięki temu wiem, że to, co mówię, rezonuje z twoją duszą. Samotność jest początkiem. To nie koniec drogi, ale jej początek. To z niej rodzi się prawdziwa siła, wolność i miłość. Bo dopiero wtedy, gdy spotykasz siebie, możesz naprawdę spotkać drugiego człowieka. Samotność to nie tylko stan emocjonalny, ale także praktyka, której można się nauczyć. I właśnie tutaj chcę podzielić się z tobą kilkoma prostymi, ale głębokimi ćwiczeniami, które pomogą ci zaprzyjaźnić się z samotnością. Pierwsze ćwiczenie. Świadome siedzenie w ciszy. Wybierz jeden dzień w tygodniu, kiedy poświęcisz sobie choćby piętnaście minut, aby usiąść w ciszy, bez telefonu, bez muzyki, bez rozproszeń. Po prostu usiądź i obserwuj swoje myśli. Na początku mogą być chaotyczne, mogą cię zalewać, ale nie uciekaj. Zobacz, że one przepływają, że nie musisz się z nimi utożsamiać. To ćwiczenie uczy cię, że twoja samotność nie jest pusta. To przestrzeń, w której możesz zobaczyć siebie. Drugie ćwiczenie. Pisanie do siebie. Jung często podkreślał rolę dialogu z nieświadomością. Weź zeszyt i zacznij pisać list do siebie. Napisz to, czego nikt nigdy ci nie powiedział, a czego potrzebujesz. Może to będzie jestem z ciebie dumny. Może nie musisz być idealny. Może jesteś kochany. Ten prosty akt pisania otwiera w tobie przestrzeń na samoakceptację. Trzecie ćwiczenie. Rozmowa z cieniem. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że przed tobą staje ta część ciebie, której nie akceptujesz. Może to twoja zazdrość, może poczucie winy, może strach. Zamiast ją odpychać, zapytaj, czego ode mnie potrzebujesz? Cień nie jest twoim wrogiem. To strażnik twojej pełni. On czeka, aż go usłyszysz. Czwarte ćwiczenie. Małe randki z samym sobą. Często czekamy, aż ktoś inny zaprosi nas na kolację, do kina czy na spacer. A co by było, gdybyś ty sam zaczął zapraszać siebie? Idź do kawiarni sam, usiądź przy stoliku i zamów to, co lubisz. Idź do kina sam i poczuj, że nie musisz się tłumaczyć, dlaczego wybrałeś taki film.
Zrób coś dla siebie, jakbyś był najważniejszą osobą w swoim życiu, bo nią jesteś. Przykład z życia. Anna, trzydzieści cztery lata. Po rozstaniu z partnerem czuła, że jej świat się zawalił. Wszystko, co robiła, robiła dla niego. I nagle została sama. Najpierw było poczucie pustki, potem złość i smutek. Ale z czasem zaczęła wychodzić sama na spacery. Zapisała się na kurs ceramiki, zaczęła pisać pamiętnik. Po kilku miesiącach powiedziała, to pierwszy raz w życiu, kiedy naprawdę poczułam, że znam siebie. To nie znaczy, że samotność była łatwa, ale była uzdrawiająca. Albo Piotr, czterdzieści dwa lata. Zawsze w związkach, nigdy sam. Gdy jego małżeństwo się rozpadło, miał wrażenie, że nie istnieje, ale w samotności odkrył muzykę. Kupił gitarę, zaczął uczyć się grać. Po roku mówił, kiedy gram, czuję, że jestem w domu, w sobie. To właśnie moc samotności. Ona może zabrać ci coś, co było złudzeniem, ale w zamian daje coś, co jest prawdziwe. I teraz na koniec chcę zostawić ci jedno mocne przesłanie. Samotność nie jest twoim wrogiem. To twoje lustro, to twoja nauczycielka. To droga, która prowadzi cię do największego spotkania, spotkania z samym sobą. Dopóki boisz się samotności, boisz się siebie. Ale gdy nauczysz się ją przyjmować, stajesz się wolny. Wolny, by kochać, by tworzyć, by żyć w pełni. Zapamiętaj te słowa. Największa miłość zaczyna się w samotności, bo to wtedy uczysz się kochać siebie. A kiedy nauczysz się tego naprawdę, żadna samotność już cię nie złamie, a żadna miłość nie zniewoli. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zostaw lajka. Niech to będzie twój symboliczny gest zgody na to, by przestać bać się samotności. A jeśli chcesz dalej razem ze mną odkrywać psychologię Junga, archetypy, cień, indywiduację i drogę do samego siebie, zasubskrybuj ten kanał. Bo ta podróż dopiero się zaczyna, a ja chcę iść nią razem z tobą. I teraz chcę cię zostawić z jednym pytaniem. Pytaniem, które możesz nosić w sercu jeszcze długo po tym, gdy skończysz oglądać to wideo. Czy masz w sobie odwagę, by nie uciekać od ciszy, ale wejść w nią tak głęboko, aż odkryjesz, że samotność nigdy nie była pustką, tylko twoim prawdziwym domem?